Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj jest Stilgar, cześć, ja dzisiaj zapraszam was do następnej gierki serii Indie. Poprzedni odcinek z tej serii zdobył od was milion łapek i milion wyświetleń, za co wam serdecznie dziękuję. Miejmy nadzieję, że ten również wam się spodoba i że dobijemy do dwustu łapek, bo będziemy robić tak, że dwieście łapek, ja biorę się za następny od razu odcinek, tylko że musi być pomiędzy odcinkami z Indie jeden jakiś inny, więc zrozumcie, że mogą być jakieś przerwy. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w gierkę nazwaną Super Mario Bros. I na pewno teraz sobie pomyślicie, Stilgar, przecież gierki indie to są gierki zrobione przez Kowalskiego w domowym zaciszu, bez żadnego budżetu, a tutaj gramy w Mario. Moi drodzy widzowie, jest to Mario, ale Super Mario Bros. W pierwszej osobie. Jak sami wiecie, kiedy chodzimy sobie Mario, to Mario był z przodu i my widzieliśmy go od boku i on po prostu miał iść w prawo, żeby dojść aż do końca, do zabić bossa i odzyskać księżniczkę. Taki był też zamiar. W tym przypadku jednak ktoś postanowił zrobić całą grę od nowa, z całego Super Mario, z widoku z pierwszej osoby, czyli z oczu. Wyobraźcie sobie, że gramy w Mario z oczu. Ja zawsze chciałem poznać, jak to jest przejść Mario w lewo, albo właśnie jak to jest z jego perspektywy, więc wreszcie moje marzenia się mogą spełnić i zapraszam was do oglądania. Zobaczymy sobie kontrolę. Nie mam pada. A, jest. Forward W S, spacja, control ten, shift, strzelaj, enter. No, no, dobra, dam sobie radę. Wracamy. I zaczynamy new game, czyli nową grę. Super Mario Bros. Z pierwszej osoby to jest jak najbardziej gierka indie na GameJolcie. Jeśli ktokolwiek chce sobie zagrać, to ma link w opisie. To jest tak jak mówię, cała gra zrobiona na nowo. What the fuck? Ale... Ej, mogę przejść Mario w lewo! Jak to się skacze? Już. <laughs> Tu mamy normalną gierkę z pierwszej osoby, a na w dolnym prawym rogu y, macie normalnego... Stare Mario, to pierwsze Mario. Ale jaja! Nic nie widzę. Ale to się, ale to się gra głupio. Walnąłem, walnąłem. Ja tu muszę grać normalnie? Nie, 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 grzybek. Ja nie mogę, zawsze chciałem zobaczyć Mario, a tu pamiętam, to jest... Pięknie udało się. Dobra, gram teraz widok z pierwszej osoby. A, nie skoczę tu. A może skoczę? Nie skoczę. Shit, to jest jakiś grzybek! Jezus Maria, dobra, zabiłem jakiegoś. Po, powiem wam szczerze, że ja nadal mam takie coś, że ja... Gdzie? To jest jeszcze jeden. Skok. Skok! Ale ta gra jest fajna. To jest taki powrót do dzieciństwa. Ja nie wiem, czy wy wiecie, co to jest w ogóle za Mario to w dolnym prawym rogu. Takie Mario było pierwsze. Ej, tu jakiś grzyb za mną spadł. Ktoś... Dobra, niech se giną, nie obchodzą mnie. Wziąłem coś? O, kwiatek. Na kontrolę... Na kontrolu? Nie. Na shifcie. Na shifcie nawalam kulkami, tak więc... O Jezus Maria, spadłem! Nie. O, ale... To się trzeba przyzwyczaić. To jest powrót do dzieciństwa, moi drodzy widzowie. Nie wiem, czy teraz jest takie... Co to są? A, to te są te. Shift, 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 shift. Nie wiem, czy w ogóle teraz jest takie Mario. O, tutaj pieniążki lecą. Nie chcę pieniążków. Ja powiem wam szczerze, że normalne Mario to ja bym przeszedł w kilka sekund już, bo na pamięć to dosłownie znałem. To stare, te prawdziwe, ale... Takie coś? Dobra, napindalać. A fuck. Dobra, nie zbieramy nic, idziemy dalej, co mi tam? To mogę skakać? Tak, trzeba skoczyć. Strasznie dziwne uczucie, kiedy masz mapę przed sobą i de facto nic nie widzisz. N- nic nie widzisz. No ale tutaj coś mamy. Nie tu. Tutaj jest pieniążek.
O, flaga, flaga z pierwszej osoby. No nie, no to, to, to musimy jakoś zaorać, co nie? Dobra, nie widzieliście tego, no nie udało się, nie zawsze, nie zawsze się uda, udawało przecież doskakiwać na samą górę, no moi drodzy widzowie. Nie każdy jest mistrzem. Pierwszy raz w życiu zobaczyłem, jak w tym zamku na końcu jest wewnątrz. No moi drodzy widzowie, marzenie się spełniają, ta, ta gra jest wspaniała. Dobra, dalej mam trzy życia. Jak sam widzicie, to jest normalne Mario, tylko przerobione na widok z pierwszej osoby i... Nie, tak nie było. Gdzie on wszedł? Nie, tak było. Mogę strzelać? Mogę strzelać, dobra. Tu mam jakieś pieniążki, Jezus, nie, nie, nie na to, tylko pod to. Tu, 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 tu. Gramy w normalne Mario, tylko z całkiem inną grafiką. Wziąłem sobie znowu kwiatka. Czekajcie, zobaczę, czy tutaj można, czy oni tutaj również dali. Nie wiem, czy wiecie. Ja tutaj akurat starzy, starzy, starzy wyjadacze, starzy, stare gracze wiedzą, że tutaj można było trochę zhakować Mario. Nie, to się nie da. Nie mogę tak daleko skoczyć. Chociaż tutaj powinno iść. Nie mogę, ale chamstwo. Czekajcie, muszę to zniszczyć. Zepsułem to wszystko. Co ja w ogóle odpieprzyłem? Nie z tej strony. Się nie da przyzwyczaić do tego. Czemu jest tak ciemno w ogóle? Światło! Dobra, będziecie mnie widzieć dzisiaj w dwóch kolorach, ale... Tak musimy... Tutaj jest jakiś ten... A nie, jest! Mogę przejść, mogę przejść, mogę przejść. Tutaj zawsze można było przejść. Okej, ja wam pokażę taką sztuczkę. Nie wiem, czy oni tutaj to również zrobili. Jezus Maria, nie ten przycisk. Ale to się śmiesznie gra, to nie? Ja nie wiem w ogóle, gdzie jestem. Jest, dobra, jestem ponad mapą. O ja, pamięta się jeszcze te stare czasy, kiedy to pierwszy raz w życiu każdemu kolegowi się pokazywało, patrz, ja umiem zhakować Mario, co nie? Ja nie mogę. I to na serio, to normalna mapa jest tylko, że z pierwszej osoby. Znaczy z całkiem inną grafiką, co nie, ale... Ja nic nie widzę. Jezus, Jezus, tylko jestem gdzieś ponad mapą. Dobra, lecimy. O dobra, znowu, znowu będziemy skakać do tej flagi. To ja, to ja może się jakoś rozpędzę. Leć Mario! Czemu nie mogę tu skoczyć? To są jakieś błędy przecież. Albo jestem taki, teraz jestem grubym Mario. I nie mogę tak skoczyć. No dobra, no trudno, no. Nie zawsze się jest najlepszym. Ale powiem wam szczerze, jeśli ktokolwiek chciał zobaczyć Mario z tej osoby, no to ja pierniczę, to nie? To jest super. Tak do... Trzeba się przyzwyczaić, bo masz, macie tylko dwa przyciski. W S, no i jeszcze tam, że kontrol możesz sobie ten, spacja, skakać i strzelać, ale... No shit. Ale tak z pierwszej osoby jak się tak gra, tak de facto... Mogę tu skoczyć? Jezus Maria! To jest, tu był ten, ten, ten gnida. Skacz. Ktoś mnie zabił! Nie! Nie! Shit! Tu nic nie widać na tym. Doskoczę tam? Doskoczę. Teraz dosłownie ja tam większość czasu i tak i tak spędzam na tym dolnym prawym, na tym małym Mario, bo to naprawdę z pierwszej osoby to jest masakra. No chodź tu, bo tutaj jest jakiś ten. Nie można do góry popa... Ej, można!
Dobra, moi drodzy widzowie, przecież tutaj można myszki używać. Czemu tego w kontrolach nie było? Ja myślałem, że można tylko do przodu patrzeć. To jest genialne w ogóle. Dobra, dwa życia, a teraz mamy myszkę. To myślę, że powinno się nam udać wygrać dosyć fajnie i szybko. Lecimy. Jezus Maria, nie tu. Hop. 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 Znaczy już no, nie każdy był najlepszy w Mario. Dobra, lecimy dalej. Tutaj jest jeden żółwik, muszę go ominąć. Dobra, nie ma go. Tutaj są te gnidy. Jak ja mam je zabić? Czemu ja ginę w Mario? <laughs> Ta gra jest robiona dla dzieci. A ja przegrałem Mario. Z pierwszej osoby. Zagrajcie sobie i uwierzcie mi, że jest tysiąc razy trudniej niż w normalną grę. Ja pierniczę. Ach. Dobra, game over. Wiem, że game over, no bo przegrałem, ale musimy kontynuować, co nie? Continue. World jeden trzy. Jest siedem mapek, tak więc dojdziemy pewnie do jakiejś piątej, szóstej i to będzie na tyle. No, takim tempem to nie dojdziemy dalej niż do trzeciej, no ale cóż, no. Takie jest życie. Mamy gierkę indie, ale ktoś się serio napracował. Całe Mario, całą grafikę. Wszystko zmienił. Zabiłem jednego. Zabiłem drugiego. Pięknie. Dobra, teraz tak. No to, to kursor mi się pokazał, no ale trudno. O! Nic nie widzę, nic nie widzę. O, jest tutaj ten, jakiś ten. Coś mogę, coś tu było. Dobra. Grzybek. Nie, tu, nie, tu, nie, tu. Jezus Maria, już prawie spadłem, dobra. Ale się śmiesznie gra, co nie? Jakiś typ spadł, dobra, lecimy dalej. Nie, no co tą grę w ogóle wymyślił? Jak ja mam to przejść teraz? O, udało się, ale jaja. Udało się! Fuck! Fuck! Fuck, no! Ta gra denerwuje! Normalne Mario się tu nie dało zginąć. A ja tu ginę co chwilę. Od nowa? Nie, tak. Nie, nie od nowa, dobra, to luz. Napij dalej, Mario! Je- jeszcze do trzech razy sztuka, prawda? Może do dziesięciu, no ale... Ty skacz. Ja tu na razie może patrzę tam na serio to, na tą dolną mapkę. Popatrzcie na razie na tą dolną mapkę, bo ja tutaj nie ogarniam tak dosłownie. Okej. Okay. Na samym... Ale jestem na samym końcu, co nie? Jump? Jest, pięknie. Tutaj jest żółwik. On chyba nie zeskoczy, bo on jest mądrzejszy. Tak jest. On gadzi. Jak on tu nie doskoczył? Game over. Może zrobimy tak, że przejdę ten poziom i wtedy dopiero włączymy jeszcze nagrywanie. Co? Pasuje wam? Pasuje wam.
Udało się, udało się. Na samym końcu jestem, on się zawsze z tego gówna dosyć dźwiłał. Dobra, skaczę. Ostatnia mapa. Moi drodzy, może się teraz uda. Chyba zginąłem już dwadzieścia razy. Giń! Jest! Jak to nie mogłem skoczyć na jego skorupę? Przecież zawsze się skakało i on mógł lecieć dalej. Chyba że to był zielony. Nie, ten, ten nie miał kolców. Udało się, udało się. Dobra, nie skaczemy teraz na jego skorupę. Zginąłem chyba z trzydzieści razy. Większość w ogóle nie nagrywałem, więc się cieszcie, że tego nie widzieliście. Bo tam ta, ta gra mnie wkurza już. Spadam, spadam! No i widzicie, teraz mogę nią strzelić. Co za gówno. Dobra, to trzeba wygrać, co nie? Jump. Jump. O, jest Maria. O nie, dobra, myślałem, że przegram. Koniec! Przeszliśmy chociaż jedną mapkę. Nie wiem, jak tutaj ta flaga jest robiona, nie mogę tak mocno skoczyć, żeby się tak wybić. Zginąłem z dwadzieścia razy, nie nagrywam tego, dzięki Bogu, cieszę się. Więc lecimy dalej. Mario z tej perspektywy jest milion razy trudniejszy. Zagrajcie sami, uwierzcie mi. Koniec! Siedem poziomów jest! Wow! Kredyty, no moi drodzy widzowie, koniec! Patrzcie, modeling Brandon Green Hawk, Animation Brandon Hawk, Skipping Texture Font. No i cóż, moi drodzy widzowie, mówiłem, gierki robione w domowym, domowym zaciszu. Tutaj obstawiam, że mają licencję, że zdobyli tą licencję i pozwolenie, no bo myślę, że normalnie by mu aż tak nie pozwolili. Jak sam widzicie, to jest większa dosyć firma, która się bawiła, jakby nie patrząc w to wszystko, i to są jacyś Japończycy, którzy na pewno siedzą w Nintendo, czy też właśnie aktualnie w Mario, więc mieli po prostu pozwolenie na to. No ale nadal jest to gierka indie, która jest na GameJolcie, a na GameJolcie, na GameJolcie są same gierki indie, więc nie jest to jakaś żadna budżetówka, nie wiadomo jako taka wysoka. Moi drodzy, no cóż, mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Ja czytam, że tych poziomów jest siedem, a przeszedłem dopiero jeden trzy, więc nie rozumiem, o co chodzi. W pliku mam siedem poziomów, a przeszedłem trzy. Myślałem, że sobie zagram w siedem. Dziękuję za zagranie. Ja również dziękuję za granie. A jednak piszę. To nie jest oficjalne mm, z Nintendo. A, oni są de- deweloperami i nie biorą za to żadnej pieniędzy za tą gierkę, więc mogą to po prostu zrobić. No cóż, moi drodzy widzowie, mam nadzieję, że ten filmik wam się podobał. Jakoś myślałem naprawdę, że to jest siedem poziomów, że będzie ciekawie, że będzie dłużej, dlatego też nie nagrywałem całości, bo nie spodziewałem się, że będą tylko trzy poziomy. Naprawdę myślałem, że będzie więcej. No i na tym chyba dzisiejszy odcinek zakończymy. Mario, które przeszliśmy tak o sobie, ja jeszcze sobie pójdę raz. Przeszliśmy z perspektywy oczu Mario. To jest super normalnie, no. Zawsze jak się było małym, to się chciało przejść Mario w lewą stronę. Tutaj o dziwo, to możemy iść w lewo, ale nie przejdziemy. Jak skoczę w lewo, to... O nie, to nie mogę iść dalej, ściana jest niewidzialna. No to to wiecie, no to no cóż, no. Ale teraz możemy również iść w Mario, a kurde, z pierwszej osoby, co nie? O Jezus Maria, grzybki! Już mnie dotknął, co nie?
Grzyby, jak to brzmi w ogóle. Gdzie tu ma skoczyć? Jezus Maria. Hop. <laughs> Ta gra jest fajna, po prostu. Zagrajcie sobie, naprawdę. Nie, nie, nie. Dobra, spadłem. Dobra, walić tam te, tego grzybka. Ja, tak on się tutaj nie przydaje, bo ja to zawsze spadam. Ciekawe, czy uda mi się teraz za pierwszym przejść. Musi się udać. Nie, dobra. Na tym drugim on się ześlizguje tak pół metra za. Widzicie? Byłem, wylądowałbym na początek, a wylądowałem tak na serio na końcu. Fuck, dobra, nie udało się. No cóż, na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja mam nadzieję, że on oczywiście jak najbardziej wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się do następnego odcinka. Życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.